Przed nami recenzja gry Motorstorm, czyli apokaliptycznych wyścigów w apokalipsie w czasach apokalipsy, bo tytuł taki.
Czyli mówiąc w skrócie Motorstorm Apocalypse.
Tak.
Najnowsza gra od Sony dla posiadaczy PlayStation 3, która miała pobić Motorstorm Pacific Rift, no i przy okazji wiele, wiele innych tytułów konkurencji. Pierwszym takim tematem, który z nią wypłynął, jest przełożenie terminu premiery, gdyż nowy Motorstorm niestety nie mógł się ukazać ze względu na tragiczne wydarzenia w Japonii. O tym już mówiliśmy. No ale w końcu jednak jest. My go dostaliśmy do redakcji odpowiednio wcześniej, za co dziękujemy firmie Sony Computer Entertainment Polska. No i pograliśmy trochę w tego Motorstorma.
Mhm.
Wrażenia mamy, no, z jednej strony mieszane, a z drugiej strony takie trochę na plus, bo Motorstorm pokazuje dużo.
To prawda, ale o co chodzi w ogóle w całej serii Motorstorm? O tym na pewno trzeba powiedzieć, bo Motorstorm, który pojawił się razem z startem systemu PlayStation 3, pokazywał multitrackowość danego levelu, czyli mogliśmy przejechać daną trasę na 1000 różnych sposobów.
Zależnie od pojazdu.
Dokładnie, mogliśmy skakać za pomocą motorów, mogliśmy jechać po błocie za pomocą wielkich monster trucków na przykład i dzięki temu jeden level, przejeżdżając na 1000 sposobów, robił się świetny i dużo bardziej lepszy.
Tak, dwójka zamieniała pustynne brązy w zieleń dżungli i tym podobne tematy. Tam było błoto, tam były jakieś stawiki, jakieś, nie wiem, elementy przy plaży, albo wulkany gorące i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Taki był Pacific Rift na wyspie wulkanicznej.
I jeszcze była wersja na PSP, tu było wszystko arktyczne, wszystko skute lodem i to też bardzo fajnie się sprzedawało, bardzo mi się podobało.
Haba, haba. No. I z jednej strony tutaj trzeba pochwalić twórców za koncept, bo Apocalypse przenosi ten trend, że tak powiem, nietuzinkowych wyścigów na zupełnie nowy poziom.
Tak jest.
Oto lądujemy na wyspie szarganej huraganami, trawionej kataklizmem, no i przede wszystkim pokazującej ruiny ludzkiej cywilizacji, tak to nazwijmy, ale spokojnie, nie ścigamy się żadnymi tam raidersami czy gościami z ala Mad Maxa, tylko raczej po prostu bardzo sprytnymi racerami, którzy dodatkowo w tej odsłonie gry mają fabułę.
Trzeba przyznać, że jednak ten Mad Max dobrze został przywołany, bo niektóre postaci trochę przypominają takich zawadiaków dziwnych, nie wiadomo o co chodzi.
Tak? Trochę.
No ale okej, tu mamy fabułę, która nie wiem, czy była potrzebna, ale skoro ją włożono, to ją także oceńmy. Wszystko mamy przedstawione w sposób bardzo komiksowy.
No. Mi się to nie podoba, jako miłośnik komiksów nie lubię takiej amerykańskiej kreski, ale Ale to tylko dlatego.
Mamy... Aha. Ale dodajmy także, że mamy trzy postaci, które także oznaczają trzy poziomy trudności, dzięki czemu cały czas jeżdżąc w kampanii, no można to tak nazwać, Motorstorm Apocalypse, będziemy mieli poprzeczkę podnoszoną coraz, coraz wyżej, aż dojdziemy do Big Doga, gdzie naprawdę ciężko jest wygrać z przeciwnikami, bo jeżdżą rewelacyjnie.
I tutaj pierwsza niespodzianka, mianowicie w każdym wyścigu mamy auto z góry przypisane i nie zawsze możemy sobie poszaleć wybranym samochodem, co oczywiście nie ma przełożenia na tryb multi, split screen czy szybki wyścig. Tam oczywiście możecie sobie dowolnie wybierać, ale kampania rządzi się własnymi prawami.
Tak jest. Będą zupełnie nowe pojazdy także do tego.
Teraz dokładnie, dokładnie.
Dostaniemy m.in. supercar, będą tak, takie mini-kary, mini samochody dosłownie.
Super dopalane Beetle. Beetle, to jest super. Żuczki.
Wyobraźcie sobie, że praktycznie takim smartem będziecie sobie jeździć małym żuczkiem po
O. Nieraz będziecie wyprzedzać szybkie wyścigowe wozy. <laughs>
apokaliptycznych terenach. To jest naprawdę coraz więcej klas pojazdów, 13 jest ich w sumie i to się ceni. To jest fajne, że jest jakiś wybór.
Wiesz co, fajne jest to, że jest wybór, no i oczywiście przechodzimy wyścigi w standardowym trybie, czyli musimy się zmieścić najlepiej w pierwszej trójce, po to, aby przejść dalej. Oczywiście tutaj całym takim twistem w tym Motorstormie jest otoczenie. Po raz pierwszy mamy bowiem ludzi, którzy gdzieś tam biegają, co jest chyba dość odważnym posunięciem, patrząc od czasów serii Carmageddon, bo zobacz, że to się w ogóle przestało pojawiać, tak samo jak kierowcy w niektórych samochodach.
Tak. Mhm. Tak.
Natomiast tutaj są ludzie, którzy biegają w tym kataklizmie, tam przeżywają i tak dalej, i tak dalej. I cały ten kataklizm jest tak naprawdę tą ładniejszą stroną w pewnym sensie Motorstorma, dlatego że tutaj mamy wrażenie, że troszeczkę twórcy poszli za bardzo w technologię 3D.
Tak.
Rozumiemy, że to jest nowe dziecko Sony, ale Motorstorm to jest gra, w którą w pełni będą na pewno cieszyli się posiadacze telewizorów z trójwymiarem.
To prawda, ponieważ co chwilę będą różnego rodzaju odłamki, skalne odłamki, drewniane leciały nam prosto w oczy, do tego jeszcze padający wszędzie deszcz, a kiedy pojawią się levele z mocnym kataklizmem, gdzie już mamy trąby powietrzne, gdzie już mamy totalną zawieruchę, wyłomy skalne wylatują w powietrze, no to w 3D wygląda to naprawdę dobrze.
Wiesz co, trzeba przyznać, że twórcom fajnie się udało zaprojektowanie niektórych leveli, bo wiem, że ten, o którym powiem, nie jest twój ulubiony, ale sama koncepcja przewracających się budynków, po których musimy jechać, jest już fajna.
Mhm.
Zostawiamy temat, że te budynki są równe jak stół, mniej więcej, prawda, tam w futryny okien nie wjeżdżamy i tak dalej.
No tak.
No ale fajne jest to zniszczenie, mi się straszliwie podobał level na moście bruklińskim albo ala moście bruklińskim, który jest zniszczony.
No tak.
Tam przy każdym okrążeniu też fajne jest to, że to się tak samo i rzutnie niszczy. No ale w pewnym sensie troszeczkę brakuje tutaj nawiązania do Split Second, prawda? Kiedy to ty mogłeś zarządzać tym. Z drugiej strony to zupełnie bez sensu, no bo to natura, kataklizm.
Znaczy, właśnie z jednej strony się z tym zgadzam, ponieważ ten kataklizm sam wymusza wciśnięcie przycisku trójkąt, który powoduje, że patrzymy w miejsce mocno niszczone przez pioruny, tudzież jakąś inną dziwną burzę lub siły natury, ale z drugiej strony fajne było w Split Second to, że mogłem sam odpalać tego typu rzeczy.
No tak, ale to są dwie różne gry, także tutaj to zapamiętajmy.
Mhm.
Natomiast co jest też ciekawe, no to otoczenie jakoś wymagają od nas pewnego stylu jazdy, a styl jazdy oczywiście łączy się z tym, jak pojazdy dane się prowadzą. I tutaj dziwna sprawa, wiecie, mi zawsze w Motorstormie doskwierało to, że, i to była cecha charakterystyczna w jedynce, w dwójce była już cechą permanentną, mianowicie zwyczajna deseczka czy kawałek korzenia wystający z ziemi albo słup z desek, czy cokolwiek takiego, potrafiło rozwalić wam samochód w drobny mak, czyli zupełnie nie było przełożenia pomiędzy takim elementem jak to, że jadąc z odpowiednią prędkością z tej deski by zostały drzazgi, owszem, bym sobie uszkodził zawieszenie czy coś, ale nie odpadłyby mi koła i to zawsze było w Motorstormie, wiesz, dwójce głównie. Tutaj niestety poziom przekracza tolerowane przeze mnie levele, bo ze względu na charakterystykę tras, tego śmiecia lata tyle. Tyle jest tam walającego się, tutaj piękne angielskie słowo debris, czyli takiego, wiesz, syfu z tych zniszczeń, że bardzo łatwo jest w coś wjechać i nie wiadomo w co nawet.
No właśnie, także jeżeli będziecie restartować się z powrotem na trasę 15 do 20 razy podczas jednego wyścigu, uwierzcie mi, to normalka.
I nagle pum, koniec. Z drugiej strony można tutaj obronić to słowem, że no, Motorstorm to jest gra raz, że arcade'owa, także nie ma co liczyć na super niszczalne samochody i tak dalej, więc jak się rozwalasz, to widowiskowo, bo popełniłeś błąd i permanentnie, <laughs> dokładnie.
Mhm. I permanentnie. Tak jest, permanentnie.
Natomiast z drugiej strony można zawsze powiedzieć, że wiesz, no tych tras się trzeba uczyć, bo one się zmieniają z każdym okrążeniem i w pewnym sensie trzeba jakiegoś tam skilla w tym łapać.
I to jest też plus. To akurat jest plus Motorstorma, ponieważ jeżdżąc kolejne okrążenia mamy wrażenie, że tak naprawdę trasa zmieniła się bardzo mocno.
Mhm.
Jednak dla mnie ogromnym minusem właśnie jest fakt, że te auta są, te pojazdy, bo to nie tylko auta, są niesterowalne troszeczkę.
Za dużo tego jest. Mhm. To znaczy tak, one...
Cały czas się steruje tak ciężko jak w poprzednich częściach.
Gdyby nie było boostu, to naprawdę ciężko byłoby wam wyjść z zakrętu, niezależnie od tego, czy jedziecie Monster Truckiem, czy jedziecie właśnie małym, dopakowanym Volkswagenem Żukiem.
Tak, to prawda. Dwa, nie podoba mi się ilość śmieci, które walają się.
Och tak. To znaczy...
Ja rozumiem, charakterystyka gry. Okej, zgadzam się.
Nie, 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 wiesz, o co mi chodzi? Ja nie bronię. Ja tutaj uważam, że twórcy po prostu pojechali na ostro w 3D, nie oglądając się na użytkowników, którzy telewizora 3D nie mają.
Mhm.
I może to fajnie wygląda na okularach, ten latający śmieć dookoła, ale gdy ja w ten śmieć wjeżdżam, bo mi coś przesłania widok, to już nie jest tak fajnie. No, ciężko mi to ocenić, bo nie wiem, jak za granicą jest z telewizorami 3D, czy one już stoją w każdym domu, czy może w nielicznych, tak jak w Polsce, czy w ogóle ich nie ma.
Mhm.
W każdym razie uważam, że to jest produkt przygotowany specjalnie pod 3D, co nie znaczy, że gracze, którzy nie mają takiego telewizora, będą się źle bawić. No, jeżeli weźmiecie drobne poprawki na ten syf, który lata dookoła, no to może dać radę.
Tak. Ja wiem, że podczas tej recenzji pewnie ze 100 razy powiedziałem już słowo tak, ale zgadzam się z tobą. Po prostu dla mnie levele są zbyt zaśmiecone.
Mhm.
Niestety mało sterowalne auta, ale do tego można się przyzwyczaić. Są fani tej serii po prostu i tacy, którzy jej nie rozumieją.
Mhm. No na pewno nie będzie to symulacja.
Tak, ten level z dachami zupełnie mi się nie podobał, bo ja w Motorstormie chciałem pojeździć. To miała być gra o jeżdżeniu. I to mi się troszeczkę nie do końca podobało.
Aha.
Przyznajmy jeszcze, tak zupełnie szczerze, że grafika na normalnych telewizorach Full HD nie wygląda kozacko.
Tak. Nie jesteśmy zadowoleni.
Mhm.
Oczekiwaliśmy naprawdę solidnego kopnięcia, a tu jest, no jest poprawnie, no. To znaczy nawet słowo poprawnie nie jest, jest dobrze, ale właśnie nie jest a ja chciałem
Jest dobrze. <laughs> Tak jest. Dodano jeszcze do tego naprawdę fantastyczną muzykę.
Mhm.
Większość miksów robionych przez DJ-a Shadow, jeżeli lubicie różnego rodzaju drum and bass, to wam się na pewno spodoba.
A wiesz co? A ja ci powiem, że chyba jednak bliżej mi do tracków z Motorstorm Pacific Rift, gdzie pojawił się i Slipknot, i parę innych zespołów grających ciężki rock.
Mhm.
To mi troszeczkę bardziej podeszło, ale tutaj gustibus non disputante, więc o muzyce nie dyskutujmy. Natomiast podsumowując, czy jeszcze jakieś problemy widzisz?
Właśnie. I jeszcze problem z multi, ponieważ przesunięcie premiery spowodowało, że serwery w momencie, kiedy my graliśmy w tę grę, były wyłączone.
Proszę. Mhm.
Ja tylko...
No ale to zdarzenie losowe, niestety.
Tak jest, dlatego powiem jedno. Domyślam się, że w Apokalipsy multi będzie tak grywalne jak w poprzednich częściach, a to oznacza, że to będzie bardzo dobre multi.
Mhm.
Nie wypowiadam się, mam tutaj nadzieję po prostu na to.
Mi się split screen nie podoba, to jeszcze chciałem zaznaczyć. Troszeczkę, nie wiem, czy jest to wina telewizora, czy po prostu charakterystyki gry, ale ja nie lubię poucinanych split screenów.
Poucinany.
Z drugiej strony nie da się chyba zrobić tak, żeby było super każdemu.
Muszą być proporcje.
Muszą być proporcje, dlatego też tak wygląda nowy Motorstorm Apocalypse. Paweł, jak byś go ocenił?
Dla mnie ta gra to jest dla fanów serii tytuł i tak już must have, więc sięgajcie po niego.
Mhm. Tak.
Dla mnie dwójka była dużo lepsza po prostu, ze względu na muzykę, grafikę, a także ze względu na otoczenia.
Mhm.
Po prostu jestem fanem dwójki w tym momencie bardziej niż trójki.
Mhm.
Dla mnie to jest 6 z plusem. To oznacza naprawdę, naprawdę dobrą grę na wysokim poziomie, jednak wiele rzeczy mi w niej przeszkadza.
Ostro. Tak.
To nie jest gra po prostu dla mnie. Będę grał w dwójkę.
Tak. Pamiętajcie, że to jest też nasza ocena bardzo subiektywna, nie musicie się z nią zgadzać.
Mhm.
Jeżeli uważacie, że nowy Motorstorm jest w pytę, no to proszę bardzo, droga do sklepu i już jest wasz. Natomiast mówiąc zupełnie serio, ja też troszeczkę mam tutaj pewne zastrzeżenia, ale czuję pod skórę, że gdybyśmy spędzili jeszcze więcej czasu z tym tytułem niż dotąd, to będzie naprawdę lepiej.
I jeszcze w 3D.
I być może do tego tematu w Ultima TV wrócimy.
Mhm.
Ode mnie na razie, no, na zachętę siódemeczkę, czyli nie jest rewelacyjnie, tak jakbym chciał, ale też nie jest najgorzej. Nowy Motorstorm, tym bardziej, że teraz nie ma za dużej konkurencji na rynku arcade'owym, jest naprawdę rzeczą do ogarnięcia.